Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zgodnie też z zapowiedzią, chciałbym tutaj w tym filmie przedstawić kilka takich rzeczy dotyczących najpierw może nie tyle samego Wielkiego Czwartku, bo o tym, o tym w następnym filmie, ale chciałbym taki zrobić krótki wstęp, mam nadzieję, że krótki, zobaczymy jak się uda, ale do, do Triduum Paschalnego. Dlaczego? Wielki Czwartek, mszą Wieczerzy Pańskiej, zaczniemy ten obchód. Najważniejsze święta w ciągu roku, najważniejsze wydarzenie dla każdego z nas, dla każdego chrześcijanina. Zanim zacznę troszeczkę taką y, mówić o, o co w tym wszystkim chodzi, to kilka takich rzeczy dotyczących, to kilka takich rzeczy jakby technicznych. Kiedy, w jakich, kiedy zaczyna się wielki, kiedy zaczyna się Triduum Paschalne, przepraszam. Triduum Paschalne, tak jak już powiedziałem, zaczyna się mszą Wieczerzy Pańskiej w Wielki Czwartek. Jest to z reguły wieczorem, znaczy powinno być wieczorem, kiedy przypominamy sobie tę sytuację, uobecniana jest ona podczas mszy świętej, kiedy Chrystus z apostołami spożył ostatnią wieczerzę. Natomiast Triduum Paschalne kończy się w niedzielę Zmartwychwstania nieszporami tejże uroczystości. I już na samym początku rodzi się pytanie, no skoro tak, to przecież jest cztery dni, a nie trzy, a mówimy o Triduum Paschalnym, czyli o trzech dniach. Różne są sposoby tłumaczenia, też niektórzy mówią, że czwartek, że to już jest wieczorem, no to jakby należy do piątku, natomiast nie o to chodzi. Ojcowie Kościoła tłumaczyli to w ten sposób, że tutaj bardziej chodzi o pewne misteria, o przekazanie pewnej tajemnicy z życia Chrystusa yy, niż, niż o same dnie. O same dni. I teraz pierwsze misterium, pierwsza tajemnica to jest tajemnica czy misterium Chrystusa ukrzyżowanego. I ono zaczyna się, rozpoczyna się właśnie mszą Wieczerzy Pańskiej, natomiast kończy się liturgicznie, jeżeli chodzi o liturgicznie, liturgiczne zrozumienie, kończy się Wielki Piątek liturgią Męki Pańskiej. Czyli kiedy Jezus właśnie podczas ostatniej wieczerzy spożywa z uczniami Paschę, zaczyna się, zaczyna się to misterium. Druga, druga tajemnica jest to tajemnica czy misterium Chrystusa pogrzebanego, kiedy Chrystus umierając, kiedy umarł na krzyżu, kiedy zostaje złożony w grobie. Czyli to jest od liturgii Męki Pańskiej, Wielki Piątek, aż do Wigilii Paschalnej, która jest w nocy z soboty na niedzielę. I to jest misterium drugie, czyli misterium Chrystusa pogrzebanego. I misterium trzecie, które zaczyna się Wigilią Paschalną w nocy z soboty na niedzielę. Jest to misterium Chrystusa zmartwychwstałego. I to jest jakby takie rozdzielenie tego, mówimy o trzech jakby tajemnicach, a tak naprawdę jest to misterium Chrystusa.
To jest jakby jeden obchód. I liturgia sama pokazuje, że to jest jeden obchód. Nie wdając się w wielkie szczegóły, zaczyna się msza Wieczerzy Pańskiej, zaczyna się tak jak każda msza, czyli od znaku w imię Ojca i Syna, od zwykłego pozdrowienia, natomiast nie kończy się błogosławieństwem. Jest przeniesienie Pana Jezusa do ciemnicy. Wielki Piątek liturgia Męki Pańskiej nie zaczyna się znakiem krzyża. Ksiądz przychodzi do ołtarza, pada, prze, pada przed ołtarzem, później wstaje i przy ołtarzu od razu odmawia modlitwę. I znów nie kończy się ta liturgia jakimś zwykłym rozesłaniem, błogosławieństwem, tylko przeniesieniem Pana Jezusa do grobu. I znów Wigilia Paschalna, msza święta, kiedy już cieszymy się z faktu zmartwychwstania, nie zaczyna się od znaku krzyża, ale kończy się już normalnie błogosławieństwem. Może też kończyć się procesją rezurekcyjną, ale no na końcu też błogosławieństwo jest. I teraz zobaczmy, moi drodzy, to też pokazuje, że to jest jeden obchód. My będziemy te przeżywać, te wszystkie dni, czwartek, piątek, sobota, my, to jakby dla nas jakby to będą poszczególne dni, ale tak naprawdę jest to jeden obchód, jedno wielkie święto, jedna wielka tajemnica przejścia Chrystusa ze śmierci do życia. I tutaj, moi drodzy, jest kolejna rzecz, która, która jest, którą trzeba też wyjaśnić, bo bardzo często mówi się o tym, że jest to misterium czy Triduum Paschalne. Czym jest Pascha w ogóle? Bo często używa się tej nazwy. Pascha to znaczy przejście. Pierwsza Pascha była, kiedy Izraelici byli w niewoli egipskiej, kiedy tam wołali do Pana Boga, Pan Bóg po, po ponad czterystu latach wyprowadził ich z tej niewoli. Dokonała się ta pierwsza Pascha. Rozpoczęła się od uczty paschalnej, kiedy Izraelici mieli zabić baranka, kiedy mieli już być podczas tej uczty gotowi do drogi. Pan Bóg ich wyprowadził z niewoli. I to była pierwsza Pascha. I Pascha Chrystusa, czyli przejście Chrystusa ze śmierci do życia, gdzie Chrystus oddaje swoje życie z miłości do nas i zmartwychwstaje. Jego przejście. I teraz my jesteśmy wezwani do tego, żebyśmy również w naszym życiu przeżywali tę tę Paschę, czyli żebyśmy nie tylko przeżywali w znaczeniu fizycznym, przeżyli czwartek, piątek, sobotę i niedzielę, ale chodzi o to, żebyśmy nie tylko podczas tego, tych świąt, to też jest dość ważne, ale przez całe nasze życie żyli w świetle tajemnicy paschalnej Chrystusa. Co to znaczy? Czyli żebyśmy żyli tak, żebyśmy byli wszczepieni w Jego śmierć i żebyśmy dzięki temu otrzymywali od Niego życie. W jaki sposób? Moi drodzy, pierwszy przykład, taki najłatwiejszy chyba do zrozumienia. My mamy umierać dla grzechu. Czyli nasza Pascha ma polegać na przejściu ze śmierci grzechu do życia wolności dzieci Bożych. Jak to się dokonuje? Chociażby przez spowiedź. Kiedy ja przychodzę z grzechem do Chrystusa, chcę, ten, chcę umrzeć dla tego grzechu. Nie chcę, żeby ten grzech nade mną panował. I wracam do Chrystusa dzięki Jego łasce, dzięki Jego mocy.
Ale moi drodzy, to też inaczej też chodzi o to. Zobaczmy, że Jezus w Wielki Czwartek decyduje się, czy nie Wielki Czwartek, on decyduje się na, oddać za nas swoje życie. Całe swoje życie poświęca na to, żeby być, być dla nas. O tym będzie też szerzej mowa w następnym filmie. I teraz chodzi też o to, żebyśmy i my potrafili w taki sposób żyć. Żebyśmy też przychodzili, od, poświęcali nasze życie dla drugiego, dla drugiego człowieka, po to, żebyśmy, po to, żebyśmy mogli to życie od Chrystusa otrzymać. I teraz zobaczmy, kończąc, można powiedzieć, ten wstęp, który troszeczkę i tak się przedłużył, ale e, zobaczmy, że te dni poprzedzające Triduum Paschalne, czyli Wielki Poniedziałek, Wielki, Wielka Środa, Wielki Wtorek, Wielka Środa i te teksty e, czytań, które, które słyszeliśmy, kiedy mieli, które mieliśmy okazję słyszeć, czy może czytaliśmy, one mówią o czym? One mówią o wyborze. I takim największym na przykład wybór, że wrogowie, wrogowie Chrystusa decydują się go zabić. Gromadzą się, już planują, bardzo powzięli bardzo konkretną decyzję, że chcą Jezusa zabić. I ten wybór, można powiedzieć taki też bardzo tragiczny wybór Judasza, kiedy on decyduje się zdradzić Chrystusa, kiedy on, kiedy on decyduje się wydać Jezusa Żydom. Moi drodzy, to też jest jakby dla nas te, też taka, takie podprowadzenie, że i my się musimy zdecydować, czy chcemy iść z Jezusem, czy chcemy pójść, wybrać tę drogę krzyża, czy odpuścimy. Nie będzie to łatwe. I tu już nawet nie chodzi tylko o same święta, bo święta jakoś, jakoś przeżyjemy, ale chodzi o to, żeby w całe swoje życie żyć w świetle tej tajemnicy, czyli żeby decydować się iść z Chrystusem. Żebym rzeczywiście chciał tracić jakby swoje życie z miłości do Pana Boga, po to, żeby Pan Bóg mi to życie oddawał. Po to, żebym umierał i żebym miał to nowe życie, które Chrystus mi daje. To jest, moi drodzy, takie kilka y, słów dotyczących ogólnego wprowadzenia do Triduum Paschalnego. Natomiast w kolejnych też, w kolejnych filmach będziemy chcieli z księdzem proboszczem omówić bardziej dokładnie poszczególne dni, czy co się wydarza w poszczególne dni tego, tego wielkiego święta, jakim jest Triduum Paschalne. Szczęść Boże.